Wronka.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Mam na imię Zofia, dzwonię z Siedlec.
Prosimy.
W mojej rodzinie bliskiej jest chłopak młody, który zainteresował się taką, przypuszczam, że to jest sekta pana Chojeckiego z Lublina. Chciałabym, żeby pan Wronka odniósł się do tego.
Jeżeli zna, dobrze, prosimy.
Na pewno zna, bo są wypowiedzi w telewizji, w internecie i kapłanów.
Prosimy.
<laughs>
Dziękujemy pani Zofio. Prosimy, pan Andrzej Wronka.
To jest, myślę, bardziej ogólny problem. W tym konkretnym przypadku nie spotykałem się z tą grupą, czy na dyskusjach, czy na polemikach, czy nieraz na takich wewnętrznych spotkaniach, jak udało się nieraz do Świadków Jehowy w sali Królestwa wejść, żeby mieć ten materiał taki no, źródłowy, obserwację uczestniczącą, jakbyśmy to mogli nazwać. Natomiast problem jest ważny, o którym pani wspomniała, i niestety problem jest, myślę, szerszy niż nam się wydaje. Czasem może od tego problemu uciekamy w Kościele, żeby no, nie rozgrzebywać, nie chce nam się, albo nie wojować, albo nieraz w imię pewnej poprawności politycznej. A jaki to jest problem? Otóż powstają pewne osoby, osobowości, które rzeczywiście swoją działalnością, organizatoryką, nieraz swoim również też i wyglądem, zachowaniem takim profesjonalnym, pewną gorliwością w głosie, w działaniach, aktywnością w poruszaniu się, aktywnością czy w internecie, czy w realnym tutaj świecie, w poruszaniu się, odwiedzają wiele osób i coraz więcej wokół siebie gromadzą, coraz więcej wokół siebie gromadzą. Tam pojawia się potem już pewne struktury organizacyjne, literatura, pojawiają się coraz większe spotkania i pojawia się bardzo często wśród tych, którzy są wpatrzeni w taką osobę, coraz większy, no muszę użyć tu tego słowa, bo z tym się również spotykam, fanatyzm, zaślepienie. Ja wiem, że są to wielkie słowa i niektórych mogą razić, ale jeżeli ja z kimś rozmawiam i próbuję poddać w coś wątpliwość, ale nie na tej zasadzie, że ktoś mi się nie podoba, słuchaj, to bzdura, ty tam nie chodź, nie jeździ, nie utrzymywaj z nim kontaktu, tylko staram się podawać argumenty. Dlaczego uważam, że to jest, mi pachnie hosztaplerką, albo protestantyzacją, albo takim duchem zielonoświątkowo, wolno-swawolno-chrześcijańskim. Podaję pewne argumenty, odnoszę to do nauki katolickiej, czy do cytatu z Pisma Świętego, a tam dalej jest taki fanatyzm i ta osoba już nie bardzo ze mną chce następną herbatę czy kawę wypić, nie mając kontrargumentów, więc Widzę ten niepokój. I druga rzecz, bardzo często te osoby tak naprawdę odciągają od tego, co jest istotowo katolickie, mając Jezusa, Biblię, ewangelizację, no wiele innych słów, rzeczowników czy innych zwrotów, takich nieraz to wyćwiczonych zwrotów, które się pojawiają na swoich ustach, a od tego, co jest głęboko katolickie, odciągają. I jeżeli zobaczymy, cofniemy się i obejrzymy się za siebie, nie tylko będziemy mieli perspektywę koniec własnego nosa, ale obejrzymy się na 2000 lat historii Kościoła rzymskokatolickiego. Jeżeli zobaczymy to ogromne spektrum, również świętych, błogosławionych, wspaniałych papieży, dokumentów kościelnych, no nie można przekreślić 2000 lat historii Kościoła i powiedzieć, że ci papieże, ci święci, ci mistycy, którzy nieraz naprawdę przeżywali swoje ciemne noce duszy, nieraz w wielkich bólach ich formacja się kształtowała, całe zastępy męczenników katolickich, również tych z XX, z XXI wieku, nabożeństwa, które się powstały na skutek różnych działań, czy sekt w historii Kościoła, czy błędów teologicznych i tym podobnie, bo teraz idziemy w jakieś emocje, nagle pojawił się ktoś, gdzie Kościół, duchowość i mistyka nagle tylko od niego się zaczyna. Zresztą, jeżeli by wycisnąć te nauki, to bardzo się okazuje bardzo ogólnikowe, bardzo płytkie, bardzo emocjonalne, bardzo powierzchowne. A jak weźmiecie, kochani, podręczniki z teologii moralnej, z teologii duchowej, z teologii fundamentalnej, już nie mówiąc o dogmatycznie, nauka, co to są cnoty, co to są sakramenty, co to jest dusza, co to jest duch i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, ile tam jest precyzji, ile tam jest dokładności, co to są grzechy lekkie, co to są grzechy ciężkie i tak dalej.
A zwłaszcza, panie Andrzeju, jeżeli weźmiemy katechizm Kościoła katolickiego, jeżeli już ktoś nie chce poszerzać swojej wiedzy w podręcznikach o teologii fundamentalnej czy teologii dogmatycznej, to w takim kompendium wiedzy jest katechizm Kościoła katolickiego z indeksem rzeczowym, z indeksem tematycznym, który pomaga nam odpowiedzieć na wszystkie nurtujące nas pytania właśnie tak bardzo precyzyjnie, pozwalające potem poszerzać naszą wiedzę o dodatkowe
Dokładnie, dokładnie.
publikacje. Mhm.
Natomiast to wymaga pewnego wysiłku, pewnej umiejętności, natomiast formacja.
To, co pan powiedział, formacja, formacja.
Natomiast emocje są łatwiejsze, są przyjemniejsze. Dzisiaj jesteśmy często sztucznie, musimy się w pracy uśmiechać, napięcie, nie mamy prawdziwych przyjaciół. Często nasze spotkania odbywają się tak a la pro forma, bo nie wypada, I jeżeli spotykamy tę wielką emocjonalność w dziedzinie religijnej, możemy łatwo się dać chwycić. To też może być rodzaj sekty, to może też być ideologizmu, który nawet działając, czy próbując działać przy kościołach, przy parafiach, czy tak jak wspomniałem ten przykład, wtapiając się w tłum pielgrzymów na wałach jasnogórskich, ktoś potem może mieć cele ukryte, które tak naprawdę są tymi celami odciągającymi nas od wiary. I jeżeli popłynę w tych uczuciach, w tej formacji, jeżeli na danego człowieka bezkrytycznie będę patrzył, ktoś mi z boku mówi, uważaj, zastanów się, podaje argumenty, a tym gorzej dla argumentów, tym gorzej dla tego człowieka, więc ja już nawet nie zdając sobie sprawy, staję się poniekąd ofiarą tej ideologii, tego emocjonalizmu, tej socjotechniki danego człowieka.